Serdecznie witam również naszego gościa, pana doktora Paula Camerona. Witam również panią Joannę Najfeld. Teraz pozwolę sobie na krótką charakterystykę naszego gościa. Nasz gość dzisiejszy jest jednym z 10 najwybitniejszych badaczy społecznych na świecie. Jego zainteresowania koncentrują się na seksualnej polityce społecznej. Prowadzi pionierskie badania w następujących dziedzinach. Wpływ biernego palenia na otoczenie, które zapoczątkowały restrykcje w kierunku ograniczenia palenia w miejscach publicznych. Prowadził również badania nad homoseksualnym rodzicielstwem. Udowodnił m.in. większość częstotliwość molestowania seksualnego podopiecznych przez przybranych rodziców o orientacjach homoseksualnych. Jest również akredytowany w 11 stanach jako biegły psycholog społeczny. Współpracował z administracją Reagana i kongresmenami. Jest recenzentem w prestiżowych pismach zajmujących się problematyką psychologii społecznej. Bardzo proszę o zabranie głosu prezesa, jednego z organizatorów Towarzystwa Gimnastycznego Sokół.
Szanowni Państwo, dzisiaj przypada rocznica śmierci ojca Mieczysława Kromca, wieloletniego rektora KUL. Ponieważ ojciec był przyjacielem wszystkich, przyjacielem młodzieży, studentów, był też członkiem Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, zarówno przed wojną na Podolu, jak teraz był członkiem honorowym naszego towarzystwa. W związku z tym chciałbym wszystkich prosić, abyśmy uczcili go krótką modlitwą. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie.
Światłość wiekuista niechaj mu świeci.
Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Bardzo proszę o zabranie głosu pana doktora.
Ja może sobie pozwolę, Joanna Najfeld, dzień dobry, witam serdecznie. Państwo pozwolą, że już będziemy siedzieli. Przede wszystkim chcieliśmy podziękować serdecznie za zaproszenie, za Państwa otwartość, za tolerancję, za szacunek do wolności akademickiej, za to, że możemy tu być. Pan profesor, pan doktor przyjechał do Warszawy kilka dni temu, we wtorek, i od razu miał zaplanowany bardzo taki ścisły plan. Natomiast jak pewnie Państwo niektórzy słyszeli, pewna, powiedzmy sobie, zaangażowana gazeta zadbała o to, żebyśmy o dodatkowe atrakcje do tej wizyty i dlatego jesteśmy troszeczkę w niedoczasie i przepraszamy dlatego za te kilka minut spóźnienia. Niestety nie jesteśmy w stanie na bieżąco po prostu obsłużyć wszystkich medialnych zapotrzebowań między innymi na wywiady. Bardzo dziękuję za to krótkie wprowadzenie, to troszeczkę oszczędziło mi pracy. Natomiast jeszcze jedno słówko takie może interpretacyjne tytułem wprowadzenia.
Państwo słyszą, to co słyszycie szczególnie z mediów, to jest główne słowo takie, że to jest kontrowersyjny badacz. W dziedzinie badań nad homoseksualizmem dr Cameron wypłynął z takiego powodu, że zrobił rzecz taką genialną w swojej prostocie w pewnym sensie. Debata na temat homoseksualizmu, również u nas w Polsce, ale kiedyś też, wiele lat temu w Stanach Zjednoczonych, nawet w środowisku naukowym, przebiegała zawsze na takim abstrakcyjnym poziomie, na takim troszeczkę wyidealizowanym poziomie. Mówimy o wolności, tolerancji, jakieś slogany, jakieś hasła, prawa człowieka, takie troszkę szantażyk emocjonalny, że powinniśmy to zaakceptować. Nie było w tym dużo merytorycznych argumentów. Doktor Cameron wprowadził właśnie ten wątek naukowy. On spojrzał na kwestię homoseksualizmu nie tylko z takiego abstrakcyjnego poziomu, czy ludzie tak lubią, no to oni powinni mieć prawo do miłości, to my powinniśmy to akceptować jako społeczeństwo. On spojrzał na to jako naukowiec z epidemiologicznego punktu widzenia, z punktu widzenia zdrowia publicznego, z punktu widzenia kosztów dla społeczeństwa, jakie wynikają właśnie z tego, że niektórzy ludzie wybierają taki tryb życia. Dodam gwoli informacji, to jest dość istotna rzecz, że jako naukowiec dr Cameron już w latach 60. Zyskał dość duży rozgłos, pod koniec lat 60., gdyż był pionierem badań nad szkodliwością biernego palenia. To były takie czasy, kiedy wiedziano już, że palenie szkodzi, tak, że to jest niezdrowe, natomiast taki był argument, że palenie to jest moja sprawa, to jest moje zdrowie, ja tak wybieram i w związku z tym nic nikomu do tego. Jak okazało się, że jednak społeczeństwo jednak szeroko pojęte, po prostu ludzie wokół palacza też są zagrożeni, zaczęto troszeczkę inaczej patrzeć na ten problem. I to spojrzenie na badania nad homoseksualizmem, jakie doktor prowadzi, jest właśnie też troszeczkę z tego punktu widzenia. Czy my jako społeczeństwo powinniśmy się jednak przejmować tym, że jakaś grupa ludzi wybiera taki tryb życia, zaczyna go promować, zaczyna go szerzyć, to zaczyna być, ci ludzie dostają jakieś szczególne prawa, jakieś szczególne przywileje społeczne. Jak Państwo się za chwilkę przekonają, bo w naszym dzisiejszym wykładzie doktor zaprezentuje różne badania na temat homoseksualizmu, na temat związków między molestowaniem dzieci a homoseksualizmem, na temat różnych właśnie kwestii zdrowia publicznego, epidemiologii, tego typu spraw. Doktor Cameron nie tylko robi swoje badania, on przede wszystkim zestawia badania z różnych okresów czasu, z lat 30., 40., 70., 80., 90. i najświeższe. Badania robione przez gejowskich badaczy, którzy są przyjaźni swojemu środowisku, w związku z tym nie można ich oskarżyć, że chcą je oczernić. Badania oficjalne, statystyki rządowe na ogromnych próbkach, ogólnodostępne dane, które można potwierdzić rządów Stanów Zjednoczonych, Kanady, generalnie W krajach anglojęzycznych. Robi badania na podstawie różnych przekazów medialnych, na podstawie akt i dokumentów dochodzeń ze śledztw w sprawach o molestowanie dzieci. Robi też swoje badania, badania takie typowe na jakichś tam określonych próbkach ludzi. Także jakby różnorodność źródeł, z jakich korzysta, jest nie do podważenia no, przez sam fakt, że no, można oskarżyć jedno, dwa badania o jakiś błąd metodologiczny. Można oskarżyć danego badacza o złe nastawienie, no ale nie można oskarżać wszystkich naraz i jeżeli widzimy wyraźnie, że zarówno badania gejowskie, jak i oficjalne dane, jak i badania działaczy prorodzinnych pokazują, że problem istnieje, no to trudno jest temu przeczyć. No i być może dlatego dla środowiska gejowskiego dr Cameron już od lat 80. został okrzyknięty wrogiem numer 1. Tak go nazwało czasopismo The Advocate amerykańskie. No bo jest problemem. Ostatnia uwaga z mojej strony, oddaję głos naszemu gościowi. W latach 80. wyszedł taki manifest gejowski, napisało go dwóch gejowskich działaczy, o tym, w jaki sposób należy prowadzić propagandę w temacie homoseksualizmu, w jaki sposób mówić o homoseksualizmie, tak aby coś, co dla ludzi było w sposób naturalny, niefajne, niemiłe, niepopularne, żeby nagle stało się, no, zyskało jakiś respekt. I napisali taki manifest i wyszczególnili tam takie 6 głównych zasad. W jaki sposób mamy mówić o homoseksualizmie, żeby ludzi przyzwyczaić, żeby ludzie zaczęli to akceptować. Po pierwsze, mówić dużo. Gdziekolwiek się da, nieważne dobrze, źle, po prostu dużo. Być w centrum uwagi. Idealizować homoseksualistów, czyli nie mówimy o żadnych patologiach, o żadnych problemach, czyli to, co dr Cameron właśnie porusza. Pokazujemy ładnych dwóch mężczyzn idących za rączkę po ulicy, uśmiechnięte panie, piękne rodziny. Po trzecie, pokazujemy gejów jako ofiary, tak? To oni są ofiarami prześladowań. Oni nie są awanturnikami, oni wcale nie prowokują, nie zaczynają, oni wcale nie próbują uciszyć innych, tylko to oni są ofiarami. Czwarta zasada. Mówimy abstrakcyjnie, mówimy o tolerancji, wolności, takimi sloganami. Nie mówimy na poziomie danych, na poziomie statystyk, na poziomie epidemiologii czy medycyny. Piąta zasada, pokazujemy geja jako moralnie dobrego, sugerujemy homoseksualizm jakimś postacią historyczną. Szósta zasada, demonizujemy oponentów i tutaj najlepszym przykładem jest prasa, chociażby z środy czy z czwartku.
I no powiedzmy sobie wybiórcze potraktowanie osoby pana doktora. Demonizujemy, czyli to nie jest naukowiec, on jest jakimś bigotem, on ma religijne przekonania, no trzeba go jakoś oczernić. I generalnie na zasadzie takiego milicjanta, który biega po ulicy, ulotki lecą i mówi nie czytać, nie czytać, nie czytać, tak? Także niektórzy próbowali właśnie zrobić coś takiego, nie słuchać, nie rozmawiać. I tyle ode mnie. Dziękuję za cierpliwość i teraz przekażę głos panu profesorowi.